Paweł, przygotowany, rozumiem, za chwilę wychodzisz.
Przygotowany, już niebawem ruszamy i robimy swoje.
Jakie masz przesłanie dla swojego przeciwnika?
Marcin, never don't give up!
No dobra, ale strategia się zmieniła? Jakaś coś?
Nie, wszystko to samo według planu. Uderzamy, niszczymy i koniec, kończymy ten konflikt.
Pierwsza, druga, trzecia, do końca?
Nie, no wiesz, no jest takie ryzyko, bo słuchaj, są 3 minuty, są 3 minuty rundy, więc 3 minuty myślę, że Marcin może uciekać gdzieś po tym oktagonie.
To jest MMA, nie? No więc wiesz. No.
Jakby było 5, miałbym większą pewność, że no przez 5 minut się zmęczy i go dorwę. No ale mam nadzieję, że uda się go upolować w te 3 minuty.
A masz jakąś specjalną <laughs> technikę opanowaną na to, żeby go upolować?
No, no zobaczycie już w walce, już nie będę nic zdradzał.
Bo ta klatka, która tam jest, to jest taka dosyć wysoka i co?
Nie, no naprawdę, zobaczyłem tą klatkę, to zrobiła na mnie wrażenie, bardzo efektowna, widowiskowa klatka. No i przede wszystkim bardzo się cieszę, że jest taka wysoka, bo no Marcin nie spierdoli.
<laughs> I tym optymistycznym akcentem do zobaczenia na walce.
Dzięki.